Anno Domini 1434. Pewien bogaty kupiec postanawia dowieźć zapasy broni do oblężonego zamku Kingshill. Lecz aby tego dokonać, musi przebyć puszczę opanowaną przez zbójców z klanu Dzikich Serc, którzy chętnie przywłaszczą sobie drogocenną darowiznę.
Kiedy dojdziemy do Kingshill, mieszkańcy będą mieli szansę na odparcie ataku, a my zdobędziemy wieczną chwałę i bogactwo. Nie martw się. Jesteś dzielnym wojownikiem, a ja sprawnym kupcem. Nawet jeśli nas napadną zbójcy, my przeżyjemy.
No to tyle na dzisiaj, myślę. Okej, trzymaj i chyba nic nam nie zostało, tylko odprowadzić cię do Kingshill, bo jak widać... Czekaj, okej. Jak widać, twoja ochrona nie obfituje w bezpieczność, można tak ująć. No tak, nie dość, że dużo jeszcze drogi przed nami. Mam nadzieję, że odpalisz nam część. Po tym wydarzeniu kupiec wraz ze swoimi wybawicielami zabrali broń i udali się w stronę miasta Kingshill.